Te opinie są z jakiegoś sklepu. To jest screen zrobiony. Zobaczcie, jest jakaś Karolina P., Iwona S., a później jakiś zweryfikowany zakup. I zobaczyłam to całkowicie przez przypadek. Zrobiłam sobie szybciutko screena na tą prezentację. Widzicie, tutaj jest czerwiec, maj, marzec, regularnie dodawane opinie. I sprawdziłam, czy w regulaminie, co to znaczy, że ten zakup jest zweryfikowany. Kto go zweryfikował? Kto to w ogóle zamieścił, że to jest zweryfikowane? W jaki sposób to jest zweryfikowane? Nie ma nigdzie i nie było opisu tego, jak to ktoś weryfikuje. I to jest największy błąd, bo ja już podchodzę do tego nieufnie, uważam, że to są opinie po prostu jakieś fałszywe. Najnormalniej w świecie. Nigdzie tam nie było klikalności, nigdzie nie było informacji, jak weryfikują opinię, nic, nic, nic. I to, co jest zakazane, to sugerowanie, że opinia jest od klienta, gdy nie jest i nie masz na to żadnych dowodów. A procedura, można powiedzieć, że jest jakimś dowodem. Więc od tego zaczynasz po prostu, że jak ja sprawdzam opinię, kto je tam daje, na jakiej zasadzie, jak można dawać te opinie, jakie one mogą być, a jakie nie mogą być, czyli na przykład obrażające, rasistowskie i tak dalej. Zlecenie umieszczenia opinii też jest zakazane, czyli korzystanie z firm, które po prostu takie opinie zostawiają. Podobno jest to bardzo popularne niestety. Zatem najlepiej opinie z Google'a. Jeżeli korzystamy z opinii z Google'a, to Google ma swoją procedurę, jak te opinie zostawiać. Więc jest to dobra opcja, żeby postarać się o opinię w Google, ale też tutaj minus jest taki, że mi ktoś zostawił jakąś jedną gwiazdkę bez żadnego komentarza i ja już od dawna próbuję tę opinię usunąć u siebie z Google'a i Google jeszcze tego nie zrobił do tej pory. Na różne sposoby próbuję tego, reklamacje ciągle tam zgłaszam i on tego po prostu nie usunął. I nie wiadomo, kto to jest, nie wiadomo, prawdopodobnie jest to po prostu jakaś nieuczciwa konkurencja, która to zostawiła i zobaczcie, jak ciężko jest to usunąć. Nawet prawnikowi, który przynajmniej z założenia jest zawodem zaufania publicznego i mogło to by być prostsze, a nie jest. Więc tutaj też musimy się nastawić, że te opinie mogą po prostu być fałszywe, też te negatywne. Jednak co do zasady, tam trzeba mieć konto, więc nawet jeżeli ktoś zostawia fałszywą opinię, no to musi się postarać, zrobić fałszywe konto na Gmailu i tak dalej. Checklista, stwórz procedurę sprawdzeń takich opinii, umieść ją w regulaminie, znajdź nowe rozwiązania i wtyczki, tego będzie coraz więcej i trzeba szukać po prostu. Poinformuj dział marketingu o nowej procedurze, czy zweryfikuj opinię w sposób rzetelny. W legalnej strefie biznesu na mojej platformie subskrypcyjnej padały już takie pytania, no ale jak to weryfikować, a tu jest taka wtyczka, to ja z nich rezygnuję, bo nie ma tam weryfikacji. To, że korzystamy z jakiejś wtyczki i w jakiś sposób te osoby są identyfikowalne i tam jest jakaś procedura, to już jest fajnie i już wtedy możemy w jakiś sposób pokazać, że tam jest jakaś weryfikacja. Więc wszystko zależy od tego, z czego korzystasz, jak to będziesz weryfikować, no po prostu zadbaj o to, żeby coś było, ok?